Szukasz nieoczywistych połączeń na grilla? Przestań scrollować internet. Moje jabłka nadziewane kaszanką od JBB Bałdyga i żurawiną zmienią Twojego grilla w tym sezonie. Zaczynamy od wyboru jabłek. Muszą być raczej słodkie. Kaszanka nie lubi kwaśnych smaków. Musimy je wydrążyć, żeby zrobić miejsce na nadzienie. Wystarczy użyć łyżki do herbaty. Drążymy tak, żeby ścianki w jabłku pozostały jeszcze dosyć grube, około pół centymetra, żeby podczas pieczenia wszystko się nie rozpadło, a po prostu farsz został w środku. Tak będzie idealnie. A z pozostałości jabłek, żeby nie marnować jedzenia, przygotujemy kompot. Czas na nadzienie. Zaczynamy od kaszanki. Musimy zdjąć z niej osłonkę i rozdrobnić do miski. Zrobione. Teraz do kaszanki dodajemy żurawinę, najlepiej taką ze słoika. 3 łyżki. Do tego majeranek, bo i samo grillowanie, i kaszanka majeranek uwielbiają. Teraz masło, obowiązkowo miękkie, dzięki temu nasz farsz będzie bardziej luźny i soczysty. Pozostała jeszcze tylko cebula. Kroimy ją w bardzo drobną kostkę. Cebula do miski i wszystko dokładnie wyrabiamy widelcem, żeby powstała gładka i jednolita masa. Dobrze, farsz jest odpowiednio wyrobiony, dobrze połączony. Czas na nadziewanie jabłek. Tak przygotowane jabłka musimy zawinąć w folię aluminiową. Na środek przykrywamy czapeczką i zawijamy jak cukierek. No i co? Mamy to. Czas na grillowanie. Mocno rozgrzany, 20-25 minut powinny być gotowe. 30 minut już minęło, nasze jabłka na pewno są gotowe. Ale przepięknie pachnie. Słodycz jabłka, majeranek, no i kaszanka. Zobaczmy, jak wyglądają w środku. Jeszcze gorące. Wyglądają i pachną wyśmienicie. Spróbujmy, jak smakują w środku. Prawda, że można wyczarować nieoczywiste danie z oczywistych składników? Przepyszne. Koniecznie musicie to odtworzyć.